Przedsiębiorstwa m.in. z dziedziny biotechnologii, wirusologii, genetyki czy biologii molekularnej mogą teraz liczyć na wsparcie ekspertów. Małopolskie Centrum Biotechnologii Uniwersytetu Jagiellońskiego w ramach projektu SPIN realizowanego przez Województwo Małopolskie pomaga w badaniach nad COVID-19, ale nie tylko. Dodatkowo wsparcie zostanie sfinansowane ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Opracowujemy plany badań, pomagamy w znalezieniu podwykonawców badań. Wszystko to z zaangażowaniem, jak największym zaangażowaniem naszego uniwersytetu, naszej infrastruktury i naszych naukowców, ale także pomagamy w dziedzinie rozwoju leków, nowych leków, nowych wyrobów medycznych, urządzeń medycznych.
Żeby ubiegać się o wsparcie w prowadzeniu takich badań, należy spełnić kilka drobnych kryteriów.
Podstawowy warunek to trzeba mieć status mikro, małego przedsiębiorcy. Jest również możliwość pomocy dla dużego przedsiębiorcy. To są wyjątkowe sytuacje i za zgodą naszego lidera, którym jest Urząd Marszałkowski. To jest jeden warunek. Drugie, posiadanie siedziby na terenie Małopolski, czyli firma musi być zarejestrowana albo mieć zarejestrowana na terenie Małopolski lub posiadać oddział na terenie Małopolski. I to wszystko. I musi być zainteresowana nową technologią, rozwojem nowej technologii.
Warto wspomnieć, że eksperci z Małopolskiego Centrum Biotechnologii UJ to osoby pochodzące z różnych krajów. W ich gronie znajdują się np. specjaliści z Wielkiej Brytanii, Niemiec czy Kanady.